Uwaga, uwaga, uwaga! Kiedy, kiedy pracownik ma prawo głosu we firmie, to jest naprawdę, kiedy w ogóle ktokolwiek ma prawo głosu. Uwaga, bo to, be, to będzie bardzo, bardzo podchwytliwe, bardzo. Niektórzy do dziś są w biznesie czterdzieści lat, do dziś tego nie wiedzą. Kiedy zarabia, wtedy ma prawo głosu. I znowu potrzebny nam jest ten schemacik, szybciutko, ponieważ tutaj musi zarabiać, tutaj na poziomie eksperta, nawet jak zarabia, ale nie robi pięćdziesięciu innych rzeczy, nie jest potrzebny. Czyli kiedy przychodzisz do danej pracy, musisz kurwa zarobić dla tej firmy, jak oni ci mają dać wypłatę, jak oni mają ci dać firmową koszulkę, jak mają dać ci długopis, który kupili, jak mają ci kawę dać firmową. Musisz kurwa zarobić, obudź się. Biznes, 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 kasa, pieniądze. Chcesz zapłacić rachunki, a oni co? Mają worek? Dzwonią do Mikołaja. Mikołaj, ha, cześć, potrzebuję trochę siana, dobra. No Mikołaj wpada. Ile potrzebuję? Dobra, na jaki procent? Może taki Mikołaj? Kasa! Ale później pieniądze to nie wszystko. W chwili, kiedy partner w biznesie, pracownik nie wierzy w twoją wizję, w twoją ideę, może zarabiać kupę siana. Ponieważ na poziomie zaawansowanym eksperta pieniądze to nie wszystko. Ważniejsze jest zaufanie, ważniejsze jest feeling, flow, ważniejszy jest fun wspólny. Jeżeli miałbym do wyboru gościa, z którym się kurwa nudzę i on zarabia dla mnie siano, i gościa, z którym się zajebiście bawię i on zarabia dla mnie mało siana, ale zarabia, to wybiorę tego gościa. Ponieważ tego, co zarabia mało, a jest zajebisty feeling, ja nauczę więcej sprzedawać. Pracownik stęka, ja nie mam wpływu na losy firmy, nikt się z moim zdaniem nie liczy. To po co ja kończyłem, kurwa, te studia? Po co ja tutaj się starałem? Ten staż i nikt mnie nie słucha. No a jak cię ma słuchać, jak nie zarabiasz? Dzieci i ryby głosu nie mają dopóty, dopóki nie sprzątają akwarium. Dopóty, dopóki nie budują większego akwarium. Naucz się przyjąć krytykę, ponieważ jesteś nowy, jesteś świeża. Zapisz wnioski. Nie wydziwiaj. Coś jest rozpierdolone, coś leży, coś jest brzydkie. Świetnie, zanotuj. Autorytet wzrośnie, poznasz ludzi, nawiążesz kontakty, interakcje, ludzie cię poznają, zmierzysz się z malutkim, zielonym problemem, potem weź się dopiero za czerwony. I pewnego dnia ktoś się spyta, a masz jakieś pomysły? No mam. A jakie? A ty wtedy rozwijasz i mówisz, bardzo proszę. Który? No ten. Bardzo proszę. Lista to do, checklista, sto kroków. Zrobimy to tak, tak i tak. Taki mam plan. Przeliczyłam to nas, tyle będzie kosztowało. Wow.